Hej kochani, z strony Laura i Pet Shopy i dziś będzie filmik o nazwie Parę rzeczy, których nie cierpię w szkole. Zaczynamy filmik. Skończyliśmy na przykładzie cwaniaki. No masz rację. No widzisz, ale i tak jesteś moją najlepszą przyjaciółką. O, też cię lubię. Ciasteczko zawsze była dla mnie podejrzana. Pójdę do pani Pająk. Hej, pani Pająk, co u pani? O, najlepiej chodźmy. Musimy być cwaniakami, chodźmy. Albo nie. Dobrze, to ja zaraz pójdę. Chodźmy lepiej. Dobrze, dobrze. Ona była zawsze dla mnie podejrzana, wiecie? O nie, wraca tu. Pani Paj... Gdzie one są? To pewnie ciasteczko namówiła. Jak jej zaraz dam! No dobrze, a teraz będzie pod tytułem. Teraz będzie coś pod tytułem. Pod tytułem kłamliwe dzieciaki. One co chwilę kłamią. Zaraz wam pokażę. Pokażę wam na nagrywaniu. Tit, tit. Włączam bip. Włączam bip. O, hej, lubisz kota Wendę? O tak! O tak, uwielbiam! O, to super, to pa. No pa. Ja idę już do domu, wiesz, bo dzwonek jest. Bim! Bu! Mam świetną okazję. A jak... O! Tak, jakby co, to jeszcze idę na liderkowanie, papa. Wow! No papa, byle żebym... Ona jest moją najlepszą przyjaciółką, czemu ja jej tak mówię? O, hej! To telefon pani. O, hej, no hej. Wiesz co powiedziała Zaza? O, tak, wiem. Coś na pewno cudownego. Ona jest moją najlepszą przyjaciółką. Wiesz? O, tak, wiem. Nie czas na tę rozmowę. Ona powiedziała coś poważnego.
Serio? O, to pewnie poważne mówisz, dlatego że to jest bardzo poważna, fajna rzecz. O, zaraz zobaczysz. Ona powiedziała, że nieładnie pachniesz i że jesteś brzydkim i że jesteś bardzo brzydka, jak się zmieniasz w potwora. Że co? Ja zaraz pokażę. A masz! A, czemu musiałaś się akurat w potwora zmienić? Po pomocy! Haha. No co? Mogę chyba nieraz przyjaciółce robić pranki, co nie? Didi? Wyłączam. Widzicie? To chyba musiało bardzo, ale to bardzo boleć. Wiecie, Kotłenda jest bardzo poważna, jak coś się na nią powie albo się ją zdenerwuje. No dobrze. No to teraz jeszcze parę przykładów. Więc tak. Teraz kujoni. Kujoni zawsze mnie uwielbiają, a ja ich nie chcę. Zaraz zobaczycie. Piu, piu. O, jak fajnie być. Ale mnie zdenerwowała ciasteczko. Strasznie mnie zdenerwowała. A, fajnie być na korytarzu, który nikt mnie nie denerwuje i nikogo nie ma. <laughs> O, hej! Jestem Bazyli! Wyjdziesz za mnie? Ojejuś, pewnie mnie nie polubi. Wszyscy na mnie mówią kujoni, a ja nie wiem, czy... A ja nie jestem kujonem, ale wszyscy tak na mnie mówią. Może ona też będzie tak na mnie mówić? Zaraz zobaczymy. O, szkoda, że ktoś mnie porysował. No to co? Zostaniesz moją żoną? Odczep się! Teraz się jeszcze bardziej denerwuję. Ej! Wiedziałem! Ach, może tutaj mnie nie będzie widzieć. Wejdziesz za mnie? Nie! Ej, zaczekaj! Nie możesz za mnie wyjść? Chyba już go zgubiłam. O, hej, widziałaś Bazyli? Tak, on jest szalony, on mnie goni dookoła i się pyta, czy chce za mnie wyjść. No bo chce. On nie ma... Bo pewnie ty nie masz żadnego narzeczonego. Mam ciebie! Teraz to się zrobiło ciekawie. Naprawdę.
Nieważne. No dobra, ale widziałeś gdzieś Bazyliego, bo on nie ma żadnej narzeczonej. No wiem, ale ja ciebie chcę, a nie tego, nie wiem co. O, czy wyjdziesz za mnie? Ła, nie chcę za ciebie wyjść! Bip! No widzicie, Bazyli po prostu nie ma żadnej narzeczonej, jakiej by chciał. A ja już mam chłopaka w szkole. Nieważne. Teraz ostatni przykład. Więc tak. Stołówka. Stołówka jest bardzo ciężka. Nie dość, że tam niedobre jedzenie, to jeszcze szkoda, że nie przynoszę swoje, ale nie można swojego jedzenia przynosić. Wiecie, każdy obiad bierze. Szkoda, że zupy nie biorę, ale zupa i tak też jest ohydna. Tak samo jak drugie danie. Zaraz zobaczycie. Stołówka, jedzenie, kto chce jedzenie? Och, z szafki muszę wziąć miskę. Oj, oby nikt mojego misia nie zobaczył. <laughs> A dzień dobry. Nie wierzę, że to biorę. Poproszę drugie danie. Dobrze, już pani... Znaczy zupę, bo dziś drugiego dania nie ma. A no serio? Zupa jest gorsza niż drugie danie, wiecie? No to, no dobra, to zupę. A nie można nie jeść? Nie, nie, wszyscy muszą jeść moją najlepszą zupę i drugie danie. Pani mówiła, że dzisiaj drugiego dania nie ma. No tak, bo zostało odwołane. Daj mi tą miskę. Daj mi tą miskę. Ech, nie, ojejuś, coś chyba się przyczepiła. Oj, a to pech. Niestety nie mogę wziąć zupy. No cóż. No dobrze, to dam ci zapasową michę. Zobacz. O nie. Słuchajcie, to chyba nie pomoże. No dobra, proszę, proszę zupę. Jak ja nie cierpię zupy, straszna jest. Proszę zupka. Dziękuję. Dlaczego się w tej szkole nie może nic zmienić? Dlaczego?
Di, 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 di. No i ostatnie. No i ostatnie. A. Dobrze, że jem swoją karmę. I ostatnie. Zbiórka nauczycielów. Dzień dobry, dziś zbiórka nauczycielów jednej klasy. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, panie dyrektorze. O, dzień dobry, dzień dobry, widzę dyrektorko. Suzy, pozwól się odsunąć. Ja chciałam koło dyrektora. Nieważne. No dobrze, dziś zbiórka nauczycielów. To był dźwięk młotka. Nie chcieli mi go dać. Nie, nie ma mowy. Ach, paskudny pająk. No dobra. Więc teraz jest zbiórka nauczycieli. Ale przepraszam bardzo, ja chcę usiąść koło dyrektora, odsuń się. Ej, nie, to ja chcę. No to ty się odsuń. Aaa! Weź się! Po! A co będzie w następnym odcinku, to się dowiecie zaraz. Pa, pa. Ja.